Dlaczego tak silnie błyszczy?
Słuchajcie, wymyśliłam coś takiego.
<laughs> O, niesamowite. Podoba mi się.
To jest bardzo dobre. Debra, mam pytanie. Chodzi o ten obraz.
Mój ojciec go namalował w czasach, kiedy byłem dzieckiem, czyli bardzo dawno temu.
On jest niezwykle tajemniczy. Mogę mu się bliżej przyjrzeć?
Proszę, ale ostrożnie, bo to cenna rodzinna pamiątka.
Mhm. To podobrazie. Tu jest chyba jakaś skrytka.
Naprawdę? No to otwórz. Czekaj, może ja... A?
A co to jest?
Jak to się mogło tutaj znaleźć?
Tutaj jest coś napisane.
Ktokolwiek odnajdzie ten oto list, niechaj wie, że ja, Walet Kier, nie jestem winien tego, co mi się zarzuca. Szukajcie wskazówek.
Walet Kier to pseudonim mojego ojca, który był malarzem. Ponad 50 lat temu oskarżono go o kradzież bezcennego rubinu.
Nazywanego Rubinem Orientu.
Po tym, jak go oskarżono, uciekł i nikt go więcej nie widział. Uciekł i okrył naszą rodzinę złą sławą.
Ludzie sądzą, że był złodziejem, a my wspólnikami, którzy ukrywają rubin.
A wiecie, gdzie on jest?
A niby skąd? Jedyne, czego jestem pewien, to to, że mój ojciec niczego nie ukradł.
A to musi być wiadomość od niego. Chcę powiedzieć, jak przywrócić nasze dobre imię.
Jeśli rubinu szukacie, szanse marne macie. Chyba że światło znajdziecie, które błądzące statki wiedzie.
To zagadka. Może prowadzi do kolejnego śladu. Światło, statki, błądzenie?
Może chodzi o latarnię morską?
Może to... O nie, niemożliwe.
O co chodzi, dziadku?
No, może nie chodzi o samą latarnię, tylko o obraz ją przedstawiający. Jeden taki wisi w muzeum.
No to warto wpaść teraz do muzeum.
A ty nie idziesz?
Jestem za stary na przygody. Wam zostawię tę rozrywkę.
Będziemy podążać za wskazówkami, dokądkolwiek prowadzą.
Wiem, dokąd prowadzą. Do oczyszczenia honoru rodziny.
Hmm? A? Chowaj się, wychodzą.
O, jak ja lubię szukać skarbów.
Czy ja dobrze słyszałam?
Tak! Widać, znalazły kolejny klejnot wyroczni. Ale Gramor się ucieszy.
Z czego się ucieszy?
Wydaje nam się, że księżniczki...
Ja powiem! Księżniczki poszły szukać kolejnego klejnotu wyroczni.
To dlaczego jeszcze tutaj stoicie? Macie znaleźć ten klejnot przed nim!
Oczywiście, nasz wielki, mroczny mistrzu.
Galeria obrazów. Musi być gdzieś tutaj.
O nie, a wy znowu tutaj?
Patrzcie!
Ponura noc, autor Jack Harrison. To mój pradziadek. To ten!
Okej, ale jak go otworzymy, gdy... Wiecie, kto się tu gapi.
Hej, Debra, może utniesz sobie krótką pogawędkę ze strażnikiem?
Nie wygląda na to, żeby miał ochotę na pogawędkę.
Poszedł sprawdzić obraz na monitorach. Mów do niego i pilnuj, żeby nie gapił się na ekrany. Okej, ale jak zdejmiemy obraz, żeby go obejrzeć, kiedy to coś się na nas patrzy?
Dzień dobry. <laughs> Pomyliłam drzwi. To znaczy...
Nieupoważnionym nie wolno tu wchodzić!
Wie pan, ale ja chciałabym właśnie zacząć pracować jako ochrona w muzeum.
He? Wiesz, to bardzo ciężka praca. <laughs> Musisz być niezwykle spostrzegawcza i bardzo dokładna, nie wspominając o... Nie! Nie dotykaj!